Hello, hello, hello! Witajcie moje kochane gwiezdne przyjaciółki. Słuchajcie, teraz zobaczymy sobie, jaką wiadomość mają dla nas nasi przewodnicy duchowi, wszechświat, źródło, jakbyśmy tego nie nazwały, czyli wybierzemy sobie kartę, która będzie taką wiadomością, informacją, propozycją dla nas od wszechświata. Nim jednak to zrobimy, dostaję od Was komentarze pod tytułem, że Wam się nie wyświetlają moje filmy na bieżąco. Kochane, jeżeli Wam się nie wyświetlają filmy na bieżąco, to zostawcie dzwoneczek. Znaczy zostawcie dzwoneczek. <laughs> Wciśnijcie dzwoneczek pod filmem, tak? Wtedy te filmy będą Wam się wyświetlały. Zawsze. Nie? Bo mi się wyświetlają. Tam, gdzie ja zostawiam dzwoneczek, to ja mam zawsze powiadomienie. No dobra, to tyle, jeżeli chodzi o informacje. A teraz sobie wybierzemy karciuszki. Może wybierzemy sobie to. Słuchajcie, mamy tak. Zmiana diety, odżywiaj się lepiej, a udoskonalisz swoje życie. Czyli coś trzeba zmienić, moje kochane, w odżywianiu. I tutaj pewnie nie chodzi o to, żeby od razu wejść na odżywianie się energią światła, tylko bardziej, żeby może zastanowić się nad tym, czy coś można zamienić, na przykład kolę na jakiś świeżo wyciskany sok, albo na przykład ponczusia na jabłuszko, o ile macie ząbki. No i zastanówcie się nad tym, w jaki sposób możecie zmienić, odżywiać właściwie, odżywiać się lepiej. Tak? Szczególnie jeżeli nie macie poweru ostatnio, jeżeli dzieje się coś niefajnego. Więc to jest wiadomość na dziś i zapraszam na audycję o 20:30 tarotową. Buziaczki, pa!